Kochani, dostaliśmy kilka zapytań, w jaki sposób w ogóle rozpocząć pracę na działce. To znaczy ktoś na przykład nabył prawa do działki, czy się gdzieś przeprowadził i teraz musi jakoś cały ten teren zagospodarować. Jak rozpocząć pracę na działce, w ogóle przygotowanie działki do wysiewu, do sadzeń, to jest bardzo indywidualna sprawa, ponieważ zależy to od tego, jaki to jest grunt, kto ma jakie potrzeby, czy jakie oczekiwania. Zawsze to trzeba uwzględnić. Natomiast może odpowiadając na to pytanie, powiem, jak my żeśmy rozpoczęli pracę na naszej działce. Nasza działka cztery lata temu, kiedy my ją przejęliśmy, wyglądała dokładnie tak jak tutaj. Było tylko może trochę więcej wysokich roślin pionierskich, wysokich chwastów, ale wyglądało to dokładnie tak. Mnóstwo właśnie dziko żyjących roślin, zaniedbana altanka z dziurawym dachem, mnóstwo winogrona, które poros-, porastało w wielu różnych miejscach, agawy i niewyobrażalne ilości tych kwiatów. Teraz zapomniałam, jak one się nazywają. Pamiętasz? Piwoni. Mnóstwo piwoni. W każdym bądź razie wyglądało to dokładnie tak jak tu. I od czego my zaczęliśmy? Zaczęliśmy od tego, że ten, że przede wszystkim najpierw żeśmy wydzielili miejsce na warzywnik. I to jest sensowny pomysł, żeby zastanowić się, jakie my chcemy mieć na działce strefy i pracować w tych strefach po kolei. Dlatego, że jeżeli mamy taki teren jak tutaj, to możemy ulec takiemu przytłoczeniu, temu chaosowi wynikającymi z presji czasu i z ilości zadań, które są do wykonania, a już przecież chcielibyśmy, kiedy przyjdzie wiosna, sadzić warzywa na przykład czy kwiaty. Więc pierwszy krok to jest wydzielenie strefy na warzywnik. No i powiedzmy, że tutaj byłaby strefa na warzywnik i w związku z tym, że tutaj są takie i były u nas tak bardzo silne rośliny pionierskie, które rosły przez wiele, wiele lat i nikt im w tym nie przeszkadzał, to my żeśmy to skosili Wywieźliśmy całą tę masę, bo tutaj jest mnóstwo nasion i nie chcieliśmy tego wtedy dawać na kompostownik, nawet jeszcze nie mieliśmy strefy kompostownika. I Krzyś to pierwszy i ostatni raz przekopał, po to, żeby usunąć wszystkie korzenie tych silnych roślin pionierskich. Natomiast jak już to było zrobione, to wytyczyliśmy miejsca na grządki i teraz przejdźmy do nas, na naszą działkę. Teraz, kochani, jesteśmy już na naszej działce i to jest to miejsce, które wyglądało dokładnie tak, jak to, które Wam przed chwilą pokazaliśmy. Na tej jed-, jeden raz przekopanej glebie, e, z której usunęliśmy korzenie tych wszystkich roślin pionierskich, zrobiliśmy właśnie, wytyczyliśmy grządki. My zrobiliśmy je w takich właśnie obramowaniach i zaczęliśmy pracować z glebą. Każda ta grządka została wyłożona warstwą kartonów po to, żeby resztki korzeni roślin pionierskich nie wypuszczały nowych roślin, żeby tutaj nie było tego perzu, tych nawłoci i tej trawy. I na, te, na ten karton kupi, włożyliśmy glebę kupną, ponieważ nie mieliśmy wtedy ani kompostownika, ani swojej gleby i musieliśmy tę glebę po prostu kupić, więc kupną glebę wymieszaliśmy z obornikiem i przykryliśmy to ściółką. Czyli ta pierwsza część, warzywniak, już była przygotowana do tego, żeby móc ją obsadzać. Kiedy to zrobiliśmy, zajęliśmy się dopiero kolejnymi częściami w naszym ogródku i po kolei, po kolei je robiliśmy. W drugim kroku, po przygotowaniu warzywnika, zrobiliśmy komorę kompostową, najpierw jedną, potem z czasem dostawialiśmy te komory i teraz mamy trzy komory do produkcji własnej gleby. Następnie zaczęliśmy stawiać dodatkowe grządki, które są po drugiej stronie płotu, foliak i tak zajęliśmy się w następnej, w następnej kolejności altaną. Ale wróćmy teraz do tego, czy można teraz jeszcze w styczniu tę ziemię przygotować do zasiewu na wiosnę i oczywiście można. Teraz w jaki sposób to zrobimy, to zależy od tego, co jest na tej przestrzeni. Bo może tutaj być na przykład gleba, która była wcześniej uprawiana I wtedy naszym zadaniem jest po prostu wzbogacenie tej gleby, czyli wytyczenie grządek i dołożenie jeszcze teraz obornika do tej gleby, odpadków kuchennych, jeżeli są to odpadki zielone również, gleby. Jeżeli mamy na tej działce kompost, to dołóżmy gleby kompostowej czy mulczu. Jeżeli nie, no to trzeba będzie ten jeden raz tę glebę kupić i trzeba to zaściółkować. Czy nie jest za późno na to, żeby wysypywać tutaj odpadki kuchenne? Nie, dlatego że odpadki kuchenne przerabiają się w te życiodajne składniki odżywcze dla roślin i dla życia glebowego w naszym klimacie gdzieś w ciągu czterech tygodni. I jeszcze zdążymy to zrobić. Czyli przygotowujemy taką grządkę warstwową. Natomiast jeżeli jest to teren, który jest porośnięty na przykład trawą albo bardzo mocno zachwaszczony, to musimy również mm, wytłumić te rośliny i po prostu y, ułożyć grubą warstwę kartonu, a na, tą, na tę warstwę kartonu dopiero grządkę warstwową, czyli obornik, odpadki kuchenne, odpadki zielone, glebę oraz ściółkę. I teraz, jeżeli zrobimy to powiedzmy do końca stycznia, na początku lutego, to to miejsce będzie dobre do zasiewu. Być może nie będzie to jeszcze taka gleba, którą my znamy, taka sypka gleba czarna, ale będzie to mulcz kompostowy i w tym mulczu kompostowym będziemy spokojnie mogli sadzić na przykład rośliny z rozsady. Jeżeli chcecie, ci, którzy pytaliście, e, jakichś bardziej szczegółowych informacji na ten temat, jak robić takie grządki warstwowe, to mamy dużo filmików na naszym kanale e, poświęconych właśnie tworzeniu takich grządek czy regeneracji gleby. Natomiast odpowiedź na Wasze najważniejsze pytanie, czy jeszcze zdążycie zrobić to, kiedy jest już styczeń? O, ta odpowiedź brzmi oczywiście, że tak, że zdążycie. Bardzo fajnie, e, znaczy konieczne jest też to, żebyście odpowiedzieli sobie na pytanie, co chcecie uprawiać, co chcecie jeść. I my z roku na rok e, prowadzimy bardziej precyzyjne planowanie, ponieważ dążymy do niezależności żywieniowej i chcemy mieć jak najwięcej swoich produktów, swojego jedzenia, dlatego my szczegółowo planujemy ilości poszczególnych rodzajów warzyw, które po prostu chcemy mieć. I teraz jedna rzecz to jest praca z glebą, a drugie równoległe zadanie to jest właśnie przemyślenie tego, co chcecie tutaj sadzić, bo w zależności od tego, co chcecie sadzić i ile tego chcecie mieć, tyle trzeba będzie tych grządek postawić.
Obserwujcie nasz kanał, bo w najbliższym czasie również ukaże się filmik na temat właśnie takiego bardziej szczegółowego planowania uprawy, a w zasadzie zbiorów. Czyli teraz zobaczcie, z roku na rok zwiększamy, zwiększaliśmy ilość miejsc, w których sadzimy rośliny. I na początku było to zaledwie tych dziesięć grządek i zbiory z tych grządek, gdzie każda grządka ma cztery i pół metra kwadratowego, czyli jest to czterdzieści pięć metrów, przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Co, jak teraz przebiegały dalsze prace, kiedy już ten warzywnik był gotowy? To zapraszam teraz do drugiej części. W kolejnym roku zagospodarowywaliśmy tę część i przyszła nam, doszła nam ta grządka, która to była grządką poświęconą wyłącznie ziołom. I postanowiliśmy w kolejnych krokach wykorzystać nie tylko powierzchnię, którą tutaj mamy, ale także przestrzeń, bo bardzo dużo roślin może rosnąć do góry. Dlatego każda z tych grządek w części starego warzywnika zyskała taki stelaż, po którym pną się ogórki, pnie się fasola. Postawiliśmy kolejną grządkę. To jest grządka przeznaczona pod fasolę tyczną, której my dużo uprawiamy. Zagospodarowaliśmy grządkę, która była grządką czosnkową i nadal taką grządką pozostanie. Pobudowaliśmy to tutaj zadaszenie do altanki. Dach został też odnowiony, nowa papa została położona, okna, wszystko odświeżone. Tutaj zyskaliśmy przed tym tarasem dwie grządki i kolejnego roku postawiliśmy ten foliak oraz dorobiliśmy grządki na dynie. Przejdźmy teraz tutaj. Czyli tutaj mamy grządki, w których rosły dynie. One, one teraz są tutaj wyłożone takimi gałęziami, różnymi odpadkami po słoneczniku. Chodzi nam o to, żeby stworzyć takie warunki do mieszkania dla różnych drobnych zwierzątek.
Ale zobaczcie, że nie ma tutaj za dużo miejsca, więc to, co może rosnąć do góry, to rośnie do góry. No i cała strefa kompostowania, którą to poszerzyliśmy w tym roku. I tak, kochani, drobnymi krokami, ale rozpoczynając od pracy z glebą w części podstawowego warzywnika, drobnymi krokami, rok po roku pracujemy na tej działce, praktycznie rzecz biorąc cały rok, ponieważ cały rok możemy produkować glebę, a gleba jest dla nas najważniejsza, ponieważ zasobna gleba daje wspaniałe zbiory. Więc kompostujemy, przerzucając kompost, dokładając składników do kompostu przez cały rok. Kompostujemy również w domu, w kompostowniku bokashi oraz w wermikompostowniku, a odsącze i zawartość, głównie bokashi, wkładamy do grządek. W tym roku również zajmujemy się namnażaniem swoich własnych dżownic, które już niedługo będziemy, którymi będziemy zasiedlać grządki, bo im ta gleba będzie lepsza, tym nasze rośliny będą lepsze. Tak więc podsumowując, każdy moment jest dobry na to, żeby zacząć uprawy na działce. Styczeń jest idealny, ponieważ jest jeszcze wystarczająco dużo czasu, żeby te wszystkie składniki, które włożymy do gleby, a które tam się nam przekompostują i stworzą najbardziej wartościową glebę, to mamy ten czas i jest to dobry moment, wszystko zdążymy zrobić, ale musimy właśnie odpowiedzieć sobie na te pytania. Gdzie my chcemy mieć ten warzywnik oraz co przede wszystkim chcemy uprawiać. Tak więc, kochani, do pracy, jest wystarczająco dużo czasu, na pewno zdążycie i na wiosnę będziecie mogli obsiewać grządki i y, sadzić rozsady.